O, dzisiaj jest wyjątkowy dzień.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, księżniczko.
O, rety, pamiętałeś?
Ja miałbym zapomnieć, jestem twoim najlepszym przyjacielem.
Ech, ciężko jest być ojcem. A ponad wszystko zabraniam ci jeszcze kiedykolwiek wypływać na powierzchnię.
To niesprawiedliwe!
Niesprawiedliwe jest wychowywanie nastoletnich córek.
Mój plan był idealny. Miał tylko jeden słaby punkt. Po prostu ślicznie.
Serio?
No może nie do końca, ale i na to mam sposób, moja droga piranio. Połknij to.
A co to?
Nie gadaj, tylko połykaj.
A jest do tego ulotka?
Ja ci dam zaraz ulotkę. Połykaj to. Nie można ci się przejrzeć w lustrze. Zwierciadło prawdy ci powiem. Czyli pokażę twoją prawdziwą postać.
A mogłem zostać konikiem szachowym, a nie pupilkiem rozkapryszanej księżniczki. Nikt nie może się o tym wszystkim dowiedzieć. Należy myśleć trzeźwo. Trzeźwo.
Ale ja już nie mogę za nią nadążyć!
Idziemy.
No jak? Skoro nie ma nóg? No bo jest taki książę, on mi się tak strasznie, strasznie podoba, tylko ja nie wiem, czy ja mu się też, no bo mnie jeszcze nie widział. To znaczy, widziała na pół przytomnie, to ja nie wiem, czy to się liczy, no on jest taki słodki, że pomyślałam sobie, że jak mi się tak pokaże, tak z nogami z jakimś tam ogonem, to może nawet ja też się mu spodobam i może nawet on się we mnie zakocha, no bo przecież nie może być tak, żebym ja go tak strasznie, strasznie kochała, on mnie nie.
14 lat?
Aha.
Aha.
Strasznie to wszystko skomplikowane. Stać! Zatrzymać je!
Nie warto. Już tam mój tato się nimi zajmie.
Tato? Jaki tato? A kim jest twój tato? O matko. Ja się chyba w jakąś mafię wżeniłem.